Witam, Polacy, zachęcamy do legalnej pracy. Podpisujesz umowę, byku, i wszystko jest cacy. A to nie żadna udręka, przepracowałeś miesiąc i 4200 pęka. Czy na pewno to dostanę? Proszę pana, nic takiego nie było tu wpisane. Legalna praca, więcej nic do powiedzenia. Jak nie masz uprawnienia, to idziesz do więzienia. Byku, i to są fakty. Ja sobie uzupełniam dzienniczek praktyk. A w głowie wizję mam, jak autem sunę, ale na razie muszę zabezpieczyć ładunek. Umowę mam, więc niczego się nie lękam. Serdecznie z szefem była uściśnięta ręka. To twarda praca, ale nikt nie wymięka, bo czeka na nas jeszcze jedna PJL-ka. Jak syn zapyta mnie, co robiłem za młodu, to mu odpowiem: synek, uczyłem się zawodu. Na czarno praca to nie jest nic dobrego, dlatego podpisuj tą umowę już, kolego. I nie cwaniakuj, bo inspekcja nigdy nie śpi, a na tym wszystkim tylko twoja przyszłość cierpi. Dołącz legalnie do kadry firmowej, bo nie będziesz miał kariery zawodowej. Legitna praca, kiedy wokół myśli czarne. Nie chcę dać umowy, mordo, zaraz coś ogarnę. Zdrowie ważniejsze niż cyfry na banknocie. Pracuję drugi miesiąc, nie dygam na robocie. W szpitalu nikt chyba nie chce wylądować. W miejscu pracy trzeba ostrożność zachować. Załóż kask, buty z blachą, proszę cię. Teraz stosuj się do zasad BHP. O.